Siemka ludziska, Stavros84, Geek PS3 to właśnie ja. Gramy w Castlevania Lord of Shadows, jak widzicie, kolejna gierka z mojej kolekcji. Nie wiem, coś tu mam zrobić, ale nie wiem co. Jesteśmy w jakimś motywie. To chyba nic nie ma. Dalej? Dobra, to lecimy dalej, o. Nie. Tu jest blok. O, jest, dobra. Dobra. Chyba kroimy, nie wiem, co z tym teraz robimy, powiem szczerze. O, i rozwalone. I bardzo dobrze, idziemy dalej. Ogólnie gierka, jak widzicie, biegamy takim gościem. Czekaj, bo tu jakiś... O, to był ten przycisk. O! Continue quest. Jakiś poziom skończyliśmy, tak więc będzie następny. Jak widzicie, to nie jest sam początek. To jest w jakimś tam poziomie. Tu troszkę ściszymy chyba z gameplaya, żeby było lepiej. Select, nie wiem.
So he has found another of Gandolfi's upgrades. This was unforeseen, though it should prove useful in the challenges to come.
Fajna nawet historia, no można pograć, można tak powiedzieć. Nie jest to na pewno najgorszy tytuł, bywały gorsze, ale rewelacji też nie ma.
The lost city of Agharta looms before him. I wonder if you know what truly lies ahead for you, Gabriel, what God has in store for you.
W sumie stwierdzić trzeba. Ojejku, ale się człowiek zmęczony po tej nocy jest masakrator.
The land of the Vikings.
Jakby się ewentualnie podobało, byłbym wdzięczny.
This ruined city now belongs to their lord, and you can be sure he will not allow you.
No nie zawsze to jakoś tak fajnie wygląda. Czekaj, bo ja mam iść. Nie, dobrze, mam iść tam iść. Dobra, jest, zmieniła się kamera. Dobra, znaczy, chciałem przez chwilę powiedzieć, że wszystko można rozwalić, ale to prawda nie jest. Dużo można. O, mamy mieczyk, dostaliśmy. Mamy oczywiście, <coughs> sorki, tam możliwości kombosów i innych takich. O, ptaszek nam uciekł. Jak to się kurna? No co mam z tymi drzwiami zrobić? Zapukałbym. Oj kurna, nie ten przycisk. Nie wiem, co mam zrobić. Error. Error jest. Error jest, tak więc chyba zakończymy odcinek, będzie łatwiej. <laughs> Jakieś kuropatwy czy jakieś inne takie latają badziewia. Nie no, no to muszą być te drzwi, ale tu na tym jest...
No nie mam pojęcia, powiem szczerze, co mam zrobić, tak więc zakończymy odcinek trochę krótkawy. Ale co zrobić? Albo zrobimy... Pokażę wam mapę, chociaż jak wygląda, tak wygląda chapter drugi, 53% chapter pierwszy. Jest co robić, jak widzicie, jeszcze raz 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 poziomów, 10 rozdziałów, tak więc jest na pewno parę plansz. Tu mamy jeszcze dodatki, Combat Display. To są ten artworki. Villagers. O, tak wyglądają na przykład zdjęcia, obrazki ludzi. Ładnie naprawdę porobione, to powiem, takie rzeczy fajnie jest czasami pooglądać, jak to wygląda, co oni przekładali do świata gry, że tak wyrażę. O, ci konika, jak pięknie. Aha, bo to wszystkie pokazuje. To dawaj, kurna. O, ładnie, ładnie naprawdę to wygląda. O, świat zakupów. O, jakiś stworek ładny. <coughs> No tu są poziomy, to są screeny z tego, gdzie graliśmy już. To wiem na pewno. Z tym stworkiem walczyliśmy. Tam było parę zabaw, trochę czasami trudno. Maka Maria, jaka dupa. Tylko czemu ten L1 zasłania jej twarz? To chyba specjalnie. No i jest tak, więc jest trochę tego na pewno. Ktoś się postarał, włożył trochę pracy w to. Zaczarowany las. O, jakieś stworki. Stworki, nie stworki. Dobra, zobaczymy, co tu jeszcze mamy. Ekstrasy, dobra. Tu nic więcej nie mamy. Więc przez to, że... Kurde, sorki. Nie wiem, co mam zrobić tak naprawdę. <clears throat> Czekaj, a tu jest coś... A large... Gabriel would have to use the strength of his enemies to tear it down. No dobra, ale jak? Wszystko naciskam i nic z tego nie mam. Siły przeciwnika. No dobra, ale tu nie mam żadnego przeciwnika, kurna. Jaka masakra. Ej, no bez sensu. No dobra, nieważne. Nie będę się męczył, bo to nie ma sensu. To byłem ja, Stavros84, Geek PS3. A ktoś tam nawala? Nie wiem, czy ktoś tam nawala, czy co. Even going. O, coś się tam pokazało. O, jednak ruszyliśmy dalej. Wyłączę kamerę, bo znowu się kurna spóźniła. Coś się okazało. Jest i on, o. Kurna. Dawaj, chodź tu. Chodź tu, rozwal drzwi.
No rozwaliłeś te drzwi? Jeszcze nie. Czekaj, damy ci szansę się rozpędzić. Zrobimy to tak, chodź tu. No, chodź tu. Chodź tu, chamie, biegnij do mnie. Teraz staniemy pod drzwiami. O, ale nie aż tak mnie miałeś trafić, no. No to cóż, no to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie Castlevanii Lord of Shadows. Wiem, że na pewno jest druga część, albo wychodzi druga część. Tyle wiem.